Witam Was serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób pozbyć się w automapie. Tu jest akurat wersja 1.7.1. Uruchomimy sobie. To jest Android KitKat Samsung Galaxy S4. Znaleziono zasoby, akurat anuluj, to mnie nie interesuje. Pokażę Wam, w jaki sposób pozbyć się budynków 3D. Niektórych to może bardzo denerwować podczas nawigacji. Mnie także, dlatego też pokażę Wam, w jaki sposób tego dokonać. Taki prosty trik. Gdy już jesteśmy sobie w nawigacji i chcemy sobie jechać, czyli wpisać sobie jakąś lokalizację, wpiszmy sobie, nie wiem, cokolwiek, miasto na przykład, Bytom, centrum, ok, prowadź do, ok, trasa jest już ustawiona, jakaś tam nieistotna jaka, i widzicie tutaj te budynki 3D. One podczas jazdy pomiędzy budynkami mogą utrudniać troszeczkę nawigację. Wielu osobom to przeszkadza. Tak jak widzicie, tu są te budynki, żeby spowodować, żeby ich nie było, czyli żeby zmalały do zera, wystarczy kliknąć sobie w ten sposób raz na ekranie i tu jest 3D taki guzik. Wystarczy go teraz nacisnąć i pojawi się takie budynki, jak widzicie. I tu mamy suwak 50%. Tu jest 100%, czyli będą maksymalnie duże, w takiej wielkości, jakie one są naprawdę. Albo ten suwak możemy przesunąć na 0 i jak widzicie, budynków nie ma. Wszystkie numerki są już widoczne bardzo dobrze, budynków nie ma i nawigacja staje się znacznie bardziej przydatna. Czyli jeszcze raz pokażę. Klikamy raz, byle gdzie, naciskamy na ten guzik 3D. Istotna sprawa jest, żeby go nacisnąć i trochę dłużej przytrzymać. Zobaczcie. O, około sekundy. Dopiero wtedy pojawiają się te budyneczki. I teraz tym suwakiem po prawej stronie możemy sobie budynki pokazać, zmniejszyć ich widoczność, tak żeby nie zasłaniały, albo kompletnie do 0%. I już nasza nawigacja nie będzie nas denerwować tymi budynkami. Ok, to tyle. Mam nadzieję, że taka prosta porada, ale Wam się przyda. Trzymajcie się. Jak macie oczywiście jakiekolwiek pytania, pytajcie pod filmem. Odnośnie automapy myślę, że odpowiem na każde pytanie, ponieważ tą wersję pełną mamy do testów, więc pytajcie o co chcecie.